Serdecznie witamy Państwa na dzisiejszym spotkaniu dotyczącym podatności
I zarządzania nimi.
i jak sobie z nimi radzić. Ja nazywam się Sławomir Dec i w firmie E M S jestem inżynierem systemów. Ze mną jest kolega z firmy, z którą współpracujemy dla naszych klientów, dokładnie jeśli chodzi o usługi.
Witam serdecznie Państwa. Ja nazywam się Przemek Kucharzewski. Zajmuję się budową kanału sprzedaży w firmie Cycommsec. Cycommsec, który jest autorem usługi zarządzania podatnościami end-to-end, wspieraną przez technologię Fuse A I.
Dzisiaj chcemy porozmawiać o podatnościach i właśnie jak sobie z nimi radzić. Temat podatności i ich identyfikacji jest tematem nie, nie nowym. Od dawna, już w latach dziewięćdziesiątych, pod koniec lat dziewięćdziesiątych powstawały pierwsze skanery podatności, tak jak na przykład Nessus. Od tego czasu w samych systemach do identyfikacji podatności sama zasada ich się nie zmieniła. Cały czas wyszukujemy luk w naszych systemach, która, których baza tych luk cały, cały czas się zwiększa. Więc sama taka istota działania jest taka sama. Dodawane są funkcjonalności, które pomagają nam w tym decydowaniu, które podatności powinniśmy w pierwszej kolejności zidentyfikować, jak śledzić ten, ten proces ich remediacji. Więc tutaj mamy systemy, które w tym czasie się rozwijały, dodawały czy jakieś pro-, projekty, czy dodawały, jeśli chodzi o śledzenie tych zmian, czy własne wskaźniki, które pokazywały nam, na którą konkretnie podatność możemy zwrócić uwagę. I podatności dalej są w czołówce tych zagrożeń, które mm, są w pierwszej kolejności wykorzystywane przez te złe siły. Obok phishingu, obok prób wykradzenia poświadczeń. Dalej jest to temat, który powinien być, na który powinniśmy zwracać uwagę. I jakie, jak możemy podejść do tej identyfikacji i, i, i łatania tych, tych luk? Możemy sami zorganizować skaner podatności czy open source'owy, podnieść swoje kompetencje w wyszukiwaniu tych podatności i wykonywać te operacje po swojej stronie w ramach własnych zasobów. Możemy wykorzystać komercyjne narzędzia, które właśnie rozwinięte o te funkcjonalności śledzenia zmian czy priorytetyzowania wykrytych, wykrytych luk pomogą nam w tym sprawnym, w tej sprawnej remediacji, jeśli chodzi o wykryte podatności. Natomiast trzecią taką formą może być usługa, gdzie nie, nie, nie potrzebujemy posiadać własnego e, skanera. Możemy te czynności, które wymagają od nas dużych kompetencji czy zaangażowania czasowego naszych pracowników, możemy przenieść na firmę, która nas w tym wesprze. I tutaj mamy właśnie ten, to rozwiązanie, jak, czyli usługa wykrywania i remediacji, jeśli chodzi o podatności. I tutaj kolega Przemek może nam przybliżyć, na jakie wsparcie taki klient może liczyć w ramach takiej usługi. W czym taka usługa może nas wesprzeć i jaki ten efekt może ona przynieść.
No więc należy na początek wspomnieć, że każda podatność to jest potencjalny incydent, to jest po prostu miejsce, które mogą wykorzystać hakerzy do tego, żeby zdarzyło się coś przykrego, czy to jest atak ransomware, czy wyciek danych i z czym może się wiązać też potem kwestia kar od regulatorów. Natomiast usługa zarządzania podatnościami end-to-end autorstwa Cycommsec de facto pozwala na outsourcing całego procesu, bo jak to w ogóle, jak to w ogóle działa? Otóż do organizacji dostarczany jest obraz maszyny wirtualnej albo urządzenie fizyczne, które zawiera kilka skanerów podatności, między innymi wspomniany Nessus, jak również około stu osiemdziesięciu różnych narzędzi, które automatyzują pentesty i cały, całą usługę. I po uruchomieniu tej maszyny wirtualnej najpierw następuje wykrycie zasobów i nierzadko wtedy pojawia się jakiś shadow I T, zapomniane serwery, zapomniane urządzenia sieciowe. Kolejnym krokiem są ciągłe skany podatności. Ciągłe to znaczy tak częste, jak sobie to określimy w ramach parametrów usługi. Czasami co tydzień na pewnych zasobach, czasami może być to w dłuższych przedziałach czasu. Kolejnym bardzo ważnym krokiem jest weryfikacja podatności pod względem false positive, czyli de facto czy te podatności w danym środowisku mają szansę zaistnieć. I kwestia też akceptacji ryzyka, ponieważ no, wszystkich podatności nie jesteśmy w stanie że tak powiem, zlikwidować, bo pewne rzeczy wynikają z długu technologicznego czy też z kwestii budżetowych. I na tą weryfikację false positive'ów zazwyczaj nie ma za bardzo czasu, nie ma też wiedzy, w jaki sposób to robić. Kolejnym krokiem są ciągłe testy penetracyjne. I te testy są i automatyczne, i manualne, i dotyczą i infrastruktury, i aplikacji, i chmury, i O T. No i chyba najważniejsza rzecz, czyli system ticketowy, gdzie te podatności trafiają z informacją o tym, jak je zmitygować, czyli co trzeba zrobić, żeby daną podatność usunąć. Nadawane są oczywiście owe priorytety wynikające nie tylko z severity podatności, ale z krytyczności zasobów. I na tej podstawie osoby, czy to po stronie klienta, czy za pośrednictwem partnera, są w stanie takie, takie podatności po prostu usunąć. Kolejnym krokiem jest raportowanie i to raportowanie nie w postaci wyłącznie jakichś dokumentów statycznych, ale dashboardów, które obrazują, w jaki sposób te podatności są w swojej drodze do mitygacji. Oprócz tego mamy sprawdzanie, czy te podatności zaistniały. No i oczywiście cały proces analizy ryzyka, który jest również niezbędny z punktu widzenia nowych regulacji, chociażby N I S dwa czy, czy DORY. Stąd mamy w jednym miejscu całość, czyli od wykrycia do usunięcia.
Jeśli ja chciałbym zostać waszym klientem, to czy mógłbyś nam przybliżyć taki przykład takiego wdrożenia, co spowodowało, że taki klient może zainteresować się waszą propozycją? Czy właśnie sam próbował takie podatności identyfiko- identyfikować i z, w związku z brakiem zasobów zdecydował, żeby zainteresować się taką usługą? Czy właśnie mógłbyś przybliżyć nam takie jedno z wdrożeń, które miało miejsce w ostatnim czasie?
Ja. Jasne, jak najbardziej. No, może dotyczyć firmy produkcyjnej, która borykała się z brakiem zasobów ludzkich, mówiąc wprost, ponieważ nie było tam odrębnego działu cyberbezpieczeństwa, był dział I T, czyli taki klasyczny układ. Firma kilkusetosobowa, więc blisko, blisko tysiąc adresów I P. Firma próbowała poradzić sobie, stosując rozwiązania open source'owe właśnie typu OpenVAS, tylko była kwestia tego, jak to skonfigurować, jak zinterpretować wyniki. No i kto ma, kto ma, kto ma tymi podatnościami de facto się zajmować. No i ten klient poprzez partnera zgłosił się do nas i, i w ramach usługi próbnego wdrożenia zaprezentowaliśmy mu właśnie usługę zarządzania podatnościami, dzięki czemu Dana, dana firma nie musiała zatrudniać specjalisty do spraw cyberbezpieczeństwa, pentesterów, ponieważ usługa, którą świadczymy, pozwala na to, aby nie dość, że skonfigurować skanery podatności, jak również analizować wyniki, wykonać testy penetracyjne, testy penetracyjne, które pozwalają na wykrycie bardziej skomplikowanych luk, które mamy w systemach, dostarczyć narzędzia do mitygacji i również ten klient zdecydował się na asystę przy, przy mitygacji. Wykryliśmy no, sporą ilość, bo to było około tysiąc siedemset podatności w całej, całej infrastrukturze. Wspólnie z klientem przez okres miesiąca pracowaliśmy nad ich mitygacją. Ta liczba zmniejszyła się do czterystu, co stanowiło no, naprawdę całkiem spore zwiększenie w ogóle bezpieczeństwa organizacji.
Czy jeśli klient zdecyduje się na e, taką usługę, to czy może to wyglądać w ten sposób, że wszelkie czynności są e, przeniesione na e, usługodawcę, czy jednak jakąś część aktywności, e, część aktywności powinna pozostać e, po stronie klienta? Z doświadczenia e, mojego, jeśli chodzi o na przykład usługi e, sokowe, zawsze w rozmowach z klientem rezerwowaliśmy sobie e, taką jedną przynajmniej osobę, która będzie takim e, miejscem kontaktu plus e, miejscem, gdzie możemy otrzymać więcej informacji na temat e, zasobów, jakie są w danej firmie. Jako usługodawcy nie ciężko jest mieć wiedzę o, o, o tych zasobach, o, o sieci, o ważności poszczególnych serwerów, więc taka, taka osoba może nas wesprzeć w poprawnym działaniu takiej usługi. I czy w, wa- w waszym przypadku nie rezerwujecie się, nie rezerwujecie sobie takiej, takiego, takiej części e, zasobu, czy tam o, osoby, która będzie z wami blisko współpracować w trakcie trwania tej usługi?
Oczywiście no, wszystko odbywa się we współpracy z osobą wskazaną przez klienta. No, przede wszystkim na początku niezbędne jest ustalenie, że tak powiem, krytyczności poszczególnych zasobów, jak również określenie częstotliwości pewnych czynności, czy to skanów podatności, czy pentestów, określeniu zasobów i generalnie zazwyczaj jest to jedna z osób, natomiast ciąg dalszy usługi, czyli chociażby konfiguracja owych skanerów, czy też analiza wyników ze skanerów podatności, przeprowadzenie pentestów, jak i analiza wyników odbywa się po stronie usługodawcy, jak również oczywiście wskazanie metod mitygacji, czy też sama mitygacja, bo często klient ma pewnego rodzaju obawy, czy brak zasobów, brak wiedzy, więc tutaj oczywiście wspomagamy. Ja bym w tym miejscu jeszcze wspomniał o, o kwestii właśnie tych ilości tych podatności, ponieważ ich ilość zgłaszana chociażby do bazy C V E NIST-u, ona rośnie w, praktycznie geometrycznie. Proszę sobie wyobrazić, że w ciągu września i pewnie podobnie w październiku tych zgłoszonych podatności było ponad cztery tysiące, co de facto oznacza taką samą ilość jak liczba zgłoszonych podatności w roku dwa tysiące jedenastym czy trzynastym. Wynika to z prostej przyczyny. Coraz więcej elementów infrastruktury, coraz szybszy rozwój narzędzi, firmware'ów i nie unika się oczywiście przez to pewnych błędów.
Tak, jeśli na przykład korzystam z takiej usługi, często klienci są informowani o tym, że otrzymują raporty, czy co tydzień, czy co miesiąc, to w zależności od tego, jak umówimy się z danym klientem. Ale czy klient może liczyć na takie na bieżąco, na bieżąco dostęp do informacji na temat działania usługi, jakiś dashboard, jak tikety są realizowane, czy ma taki wgląd i może powiedzmy się uspokoić, że tam wszystko gra poprawnie?
Oczywiście istnieje coś takiego jak wspaniały dashboard, który dotyczy właśnie naszej usługi. Generalnie usługa, którą świadczymy, jest usługą ciągłą, czyli ona jest raportowana również w trybie dwadzieścia cztery na siedem i klient może zobaczyć oczywiście ten wskaźnik ryzyka, może zobaczyć, jak te podatności zostały wykrywane w poszczególnych okresach czasu. Mamy informacje o hostach z największym poziomem ryzyka, informacje o tym, które podatności są krytyczne, które są wysokie, średnie i niskie. Statusy podatności, ponieważ no, podatności mogą mieć różne statusy, od wyk- które są wykryte, które są mitygowane, które są zaakceptowane. Widzi podział na podatności związane z infrastrukturą, z aplikacjami, hosty, które są, które mają największą liczbę podatności, najczęściej występujące podatności i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę tutaj z tego dashboardu można wyciągnąć sporo wyników. No, oczywiście klient może określić, że chce zobaczyć również poszczególne V LANy, ich statusy, czy też komputery w danym V LANie z podziałem właśnie na krytyczność podatności hostów. Tutaj to wszystko zależy od potrzeb danej organizacji. Natomiast ten dashboard zawiera w sobie też system ticketowy i, i po kliknięciu w którykolwiek z elementów graficznych wyświetlane są podatności, czy to w postaci listy, czy w postaci widoku szczegółowego. W przypadku tego widoku szczegółowego widzimy, cóż to jest za podatność, którego hosta dotyczy. No i najważniejsza rzecz, rekomendacje, czyli co trzeba zrobić, żeby daną podatność zmitygować. Jest to miejsce też komunikacji z zespołem pentesterów Cycommseca, gdyby pojawiła się jakaś wątpliwość. Oprócz tego widzimy krytyczność podatności, czyli z jednej strony severity, z drugiej strony priorytet wynikający z, z krytyczności zasobów, osoby odpowiedzialne, jak również czas, kiedy tą podatność należałoby usunąć. Zresztą sam, sam system ticketowy zawiera w sobie cały workflow, czyli przepływ pracy związany z tym, co z podatnościami można zrobić. Czyli z jednej strony, kiedy podatność, tak powiem, znajdzie się w tym systemie, możemy ją zaakceptować, chociażby, tak jak wspomniałem, z przyczyn budżetowych czy długu technologicznego. Z drugiej strony możemy po prostu ją zmitygować i później po retestach jest oznaczana ona jako rozwiązana. Jeżeli jest na takim statusie wstrzymanym, no to może potem powrócić do tej ścieżki rozpoznania. Więc dzięki temu mamy pełną informację bieżącą, nie jako migawkę sprzed kilku miesięcy, co się z tymi podatnościami dzieje. A tak jak wspomniałem, nowe regulacje, czyli N I S dwa i jeszcze bardziej DORA wymagają od klientów tego, aby tego typu zarządzanie tymi podatnościami wprowadzić do organizacji.
Mhm. A jeśli chodzi już o ten sam proces mitygacji tych podatności, no bo jeśli mamy jakieś luki w konfiguracji, czy mamy jakiś patch do zainstalowania, jak to, jak to wygląda, czyimi rękami jest wykonywana taka operacja najczęściej?
To zależy od tego, jakie są ustalenia z klientem. Najczęściej wykonują to sami klienci. Z jednej strony mają pełną informację, w jaki sposób tą podatność usunąć, ale nierzadko też wykonuje to partner, tak, który posiada odpowiednie kompetencje i zasoby. Albo istnieje też taka sytuacja, że albo jest to robione rękami klienta, ale przy asyście zespołu pentesterskiego Cycommseca, czyli że no, taka druga para oczu, można powiedzieć. Chyba że klient zdecyduje się na udostępnienie dostępów właśnie do pewnych środowisk i wtedy wykonywane jest to rękoma inżynierów Cycommseca. Natomiast można powiedzieć, że w około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent wykonuje to sam klient, ponieważ no, ma pełną informację, jak to zrobić. Czasami wymagana jest komunikacja z zespołem pentesterów po drugiej stronie.
No tak, to tutaj jeśli w takiej sytuacji trzeba się dokładnie z klientem umówić, jakie czynności taki usługodawca może wykonywać, żeby właśnie nie wykonać jakichś o, operacji, które mogą kończyć się jakimiś problemami dotyczącymi danego, danego środowiska w przypadku instalowania czegoś czy ingerowania w konkretny system, jeśli chcemy jakąś konfigurację zmodyfikować zgodnie z...
Wiadomo, wiadomo, że robimy to w okresach, okienkach jakichś serwisowych, czy, czy w momencie mniejszego ruchu w infrastrukturze klienta. Oczywiście wszystko jest uprzednio uzgadniane i kiedy i zawsze jest, tak powiem, asysta w przypadku, w przypadku mitygacji tych podatności przez, przez zespół Cycommseca, ale jest asysta po stronie klienta, tak aby nie wynikło nic nieprzewidywalnego.
A jeszcze jeśli byś tak mógł skategoryzować klientów, z którymi współpracujecie, ich decyzję, jaka ich tak jakby skłoniła do skorzystania z usług, czyli to są klienci, którzy myślą o podniesieniu swojego, to, swojego bezpieczeństwa, czy na przykład zostali, nie wiem, jakaś podatność została im wyeksploitowana i z tego powodu coś się e, złego wydarzyło w ich środowisku, e, czy właśnie akurat regulacje i po prostu spełnienie wymagań takich regulacji.
Znaczy, to możemy tych klientów podzielić na kilka, kilka grup. Na pewno część z nich to są klienci, którzy doświadczyli całkiem poważnych incydentów. Zresztą widzimy, że w tej chwili praktycznie każdego dnia w mediach pojawia się informacja o jakimś kolejnym incydencie. Ja tutaj może nazw nie będę organizacji wymieniał. To jest jedna część. Druga część klientów, czy też potencjalnych klientów bardzo uważnie obserwuje pracę nad nowelizacją ustawy o Krajowym Systemie Cyberbezpieczeństwa, gdzie owo zarządzanie podatnościami jest dosyć istotnym środkiem zarządzania ryzykiem, nazywając to po imieniu. Stąd widzimy no, duże zapotrzebowanie na tego typu usługi, zwłaszcza w organizacjach pochodzących z sektorów objętych N I S-em, jak również D O R-ą, tym bardziej, bo tam w D O R-ze podkreślana jest ciągłość tego procesu zarządzania podatnościami. No i trzecia grupa klientów to jest grupa klientów, która rzeczywiście chce podnieść ten poziom cyberbezpieczeństwa wewnątrz swoich organizacji. No, ponieważ łatwiej jest, mówiąc wprost, stosować prewencję, zapobiegać niż leczyć. Ja nierzadko mówię o tym, że organizacje niektóre wykonują te skany podatności, pentesty tak w sposób migawkowy raz do roku. Dostają nierzadko, mówiąc wprost, wskazówki, listę tych podatności, ale to jest podobnie jak z pójściem do lekarza, dostaniem recepty, zleceniem na rehabilitację, natomiast zazwyczaj przez kolejny rok nic się nie dzieje, a pacjent jest coraz bardziej chory. Nie daj Boże, że tak powiem, pojawi się incydent, czyli no, zejście, tak, <laughs> nazywając to bardzo po imieniu. Więc wielu klientów dochodzi do wniosku, że Ten proces powinien być procesem ciągłym i nie robi się tylko tych, tych działań związanych ze skanowaniem podatności czy pentestami po to, żeby zrobić, odhaczyć, zrobiłem raport.
Gdybym był klientem, który jest zainteresowany skorzystaniem z takiej usługi, to gdzie powinienem się zwrócić, gdzie was znaleźć, żeby taką współpracę rozpocząć?
Jasne, no z racji tego, że E M S Partners jest naszym partnerem biznesowym, więc najlepiej zgłosić się do, do E M S. Natomiast zazwyczaj odbywa się jakieś spotkanie, czy to online'owe, czy też spotkanie on-site'owe, gdzie pokazujemy, w jaki sposób to narzędzie działa na podstawie jakichś tam informacji o takiej demonstracyjnej infrastrukturze. Kolejnym krokiem nierzadko jest jakieś wdrożenie testowe. To też się pojawia taka możliwość dla określonej liczby adresów I P. Kolejną możliwością jest też zakup usługi typu try and buy, czyli że klient może po miesiącu korzystania, bo nie wspomniałem, że to, ta usługa jest usługą subskrypcyjną, czyli po miesiącu, miesiącu korzystania może odstąpić z, z, z używania tej usługi. Natomiast ważne jest to przy określeniu kosztów, aby wcześniej klient, tak powiem, wypełnił tak zwany kwestionariusz przedofertowy, gdzie wskazuje wielkość swojej infrastruktury, rodzaje poszczególnych zasobów, czyli ilość serwerów, switchy, routerów, drukarek, baz danych i aplikacji, ponieważ również w skład usługi wchodzą pentesty aplikacji i chcielibyśmy wiedzieć po prostu, co to za aplikacje są i ile ich jest.
Mhm. E, tak, właśnie e, usługi to coraz częściej ten temat, który, na który klienci jednak się decydują, nie tylko w podatnościach, ale w innych elementach takich, które e, dotyczą zabezpieczenia e, ich e, środowiska, więc to jest temat coraz częściej spotykany, jeśli e, rozmawiamy z klientem, właśnie z tego powodu, że czy braku własnych zasobów, czy wiedzy, jaką musi, musimy zabezpie- wiedzę, jaką musimy zabezpieczyć u naszych pracowników, nakłady, jakie musimy właśnie na rozwój tej wiedzy przy, przygotować. Więc to jest dobre rozwiązanie, jeśli chodzi o to bezpieczeństwo dotyczące podatności, gdzie mamy jednak dużo takich działań, czy w ich zidentyfikowaniu, czy potem w przygotowaniu remediacji, albo też wybrania tego, co jest istotne, żeby poprawić, żeby wybrać najbardziej istotne luki w naszych systemach, żeby być bezpiecznym. Więc to jest to rozwiązanie, które właśnie wychodzi naprzeciw takim, takim potrzebom.
To ja może, żeby zobrazować te oszczędności, o których wspomniałeś, to patrząc na, na nasze takie statystyczne podejście do, do tych dziesiątek klientów, którzy korzystają z naszej usługi, to organizacje uzyskują oszczędność rzędu siedemdziesiąt procent, kiedy byśmy chcieli podliczyć koszt owych skanerów podatności, których, który klient kupuje, koszt innych narzędzi, koszt osób, czy to jakiegoś specjalisty do spraw cyberbezpieczeństwa, pentesterów, project managera, to generalnie oszczędności sięgają siedemdziesiąt procent w przypadku korzystania właśnie z usługi zarządzania podatnościami end-to-end autorstwa Cycommsec.
Tak, dlatego współpracujemy razem w świadczeniu takich produktów dla naszych klientów i żebyśmy mieli w, w ofercie właśnie tego, tego typu możliwości, aby takie usługi właśnie klientom świadczyć.
Dokładnie, dlatego zapraszam do kontaktu z zespołem E M S Partners i bardzo chętnie się z Państwem spotkamy, omówimy jakieś możliwości współpracy, omówimy też możliwości właśnie zarządzania podatnościami w Waszej infrastrukturze. Może to być oczywiście bardzo chętnie i chcemy, żeby to była usługa ciągła, ale też możliwe są takie działania, jak to nazwijmy, jednorazowe, czy, czy jakieś inne akcje podwyższające poziom cyberbezpieczeństwa, jak na przykład akcje phishingowe wśród pracowników.
Zapraszamy do kontaktu z nami, czy na maila, czy telefonicznie, które to dane są dostępne na naszej stronie. Dziękujemy, zapraszamy i dziękuję, Przemek.
Dzięki również.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.